Zahaczamy. Hajme! Do której mamy? Do pełnej, tak? Do pełnej. Dobrze. Pokażę Wam trzymania. Proszę, damy spokój już. Z tej strony poproszę. Połóż mnie. W judo są rzuty, potem jest walka w parterze. Założyciel judo wyłączył dźwignię na nogi, tak? Kiedyś były skrętne, na kolano, na kostkę wyłączyli. No bo nie oszukujmy się, mocna skrętna dźwignia na nogę, kontuzja rok czasu. Są trzymania. 20 sekund, zapraszam z tej strony. Zwane Honsego Gatame. Siedzimy tak, siat płotkarski, znacie. Jego rączka pod naszą pachę. Staramy się łapać za szmaty. Druga rączka wchodzi pod głowę, jak to woli. Niektórzy łapią za spodnie, niektórzy za jego szmatę, niektórzy za swoją szmatę. Głowa nisko. I się przytulamy i trzymamy. Drugiego zadaniem jest wyjść z tego. Chodźmy. Możesz sobie ręką pomagać drugą. Tak jest 20 sekund na zawodach. Jest soremate i ippon. Teraz wam pokażę wyjście z tego. Złap mnie tak samo. Są trzy wyjścia. Siat płotkarski, popnij się. Nie tu, nie na mnie. Noga tu prosta, twoja prawa. Prawa, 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 prawa.
Musisz ją wyprostować, wyprostuj ją.
Wyprostuj nogę prawą. Wyprostuj mu nogę. Dobrze.
Wyprostuj ją.
Co?
Prosto.
Wyprostuj. Złap. Pod kark. Jedno wyjście jest takie. Jedno wyjście jest takie. Wkręcacie się do niego, łapiecie go sobie w pół, ale musicie się pierw skręcić do niego i go przetaczać.
To już nie ma znaczenia.
Wchodzicie do trzymania. Jeszcze raz. Tu jest bardzo duża praca karkiem.
Mhm.
Dlatego wszyscy judocy przeważnie nie mają szyi, dużo pracujemy na głowie. Jest tak, skręt, musicie go sobie bujnąć. Łapiemy i tutaj zobaczcie, najważniejsze. Kark blokuje rękę. I sobie go ćwiczymy. Trzymanie i wyjście. Pokażę wam zaraz następne wyjście.